Cześć wszystkim, tu Emil z Pozdro z K R L D i witajcie na jedynie słusznym kanale o Korei Północnej. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się testem napojów izotonicznych prosto z K R L D. W trakcie targów handlowych w Pjongjangu kupiłem dwa oto takie napoje dla sportowców i dzisiaj je przetestuję w trakcie treningu wieczorem. Napoje prezentują się w ten sposób, wyglądają całkiem ok. Butelka przypomina nawet taką butelkę napoju izotonicznego, jaką byście mogli znaleźć w Polsce, czy w Japonii, czy w jakimkolwiek innym kraju. Ta butelka ma nawet taki tutaj ustnik do łatwiejszego picia. Bardzo często spotykane w napojach izotonicznych. Tu natomiast jest mniejsza butelka dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Jest zwykła plastikowa butelka. Nie wiem, czym to się różni, ma inny kolor i pewnie inny smak. To natomiast jest koloru takiego białego. Z czym to jest? Trudno powiedzieć. Wydaje mi się, że to będzie z dodatkiem magnezu, bo tutaj mamy duży napis M G, więc pewnie dodatkowy magnez będzie. Z tego co pamiętam, to na stoisku było kilka rodzajów tych napojów. Każdy miał właśnie tutaj e, inny pierwiastek pisany, oprócz uranu. Więc prawdopodobnie mm, są o różnych smakach i z dodatkowymi właśnie różnymi tam jakimiś witaminkami czy dodatkowymi suplementami dla sportowców. Oba te produkty zostały wyprodukowane przez firmę Stadion pierwszego Maja, pierwszy majowy. Więc to jest logo tej firmy. Jest to jedna z większych firm spożywczych w K R L D. Ich stoisko było całkiem spore na targach handlowych. Mieli dużo różnych produktów spożywczych, nie tylko napoje. Więc bardzo dużo było w ogóle rodzajów różnych napojów, jakieś słodycze, więc jestem bardzo podekscytowany, że będę miał okazję spróbować, jak to smakuje. Poza tym podoba mi się design tej butelki. Tutaj mamy Alpy chyba, jakieś takie strome gór, góry, nie wiem, może... No raczej to nie są góry z Korei Północnej, to też jest ciekawe, że wybrano takie zdjęcie, a nie inne do promocji. Dodatkowo urocze jest to, że tutaj mamy takie, e, taką pochodnię jak w zwierzę Juche z napisem dwa przecinek dwa i nie mam pojęcia, co to może znaczyć. dwa przecinek dwa w skali smaku Juche? No nie wiem. E, w każdym razie można rozpoznać ten produkt, że pochodzi z Korei Północnej właśnie po przynajmniej dwóch znakach: Stadionie Majowym oraz pochodni Juche. Więc jeśli nawet jeśli ktoś nie zna koreańskiego, to patrząc na to opakowanie, można wywnioskować, że ten produkt pochodzi z Korei Północnej. Dość już mojego gadania, idziemy na trening. Dzisiaj wieczorem będę trenował z moimi znajomymi.
Witam ponownie, już wieczór i nastał czas treningu. A jakie byłoby lepsze miejsce do przetestowania moich północno-koreańskich napojów izotonicznych niż tutaj e, mały stadion, gdzie można pobiegać obok parku Yoyogi. Tutaj często przychodzę na treningi e, biegowe. Na start, jeszcze przed treningiem, e, wypiję ten oto czerwony napój e, ze sportowcem na obrazku. Wygląda bardzo zachęcająco. Otwieramy. Pachnie jak Red Bull bez gazu. Od razu mówię. I rzeczywiście ma podobny smak. Coś w stylu Red Bulla, takiego Tigera, Blacka, czy jakikolwiek napój energetyczny. Tylko że jest bez gazu. Ja nie wiem, czy to może, może to przypadkiem jest właśnie nawet napój typu energetyk, a nie izotonik. Trochę trudno mi to określić, ponieważ nie do końca jestem w stanie e, przeczytać skład, ale widzę, że tu jest bardzo dużo witamin. E, witamin C, A, B, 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 dużo witamin B, witamina D, E, F, K, P, P. Jest dużo różnych składników jest w tej butelce. No smakuje w miarę okej. No tak jak już mówiłem, rozgazowany energetyk. Trochę słodki jest, więc prawdę powiedziawszy, to mi się chce jeszcze bardziej pić po spożyciu tego napoju. Ponieważ mam jeszcze sporo czasu do rozpoczęcia treningu, no to posilę się tym oto napojem o smaku Red Bulla prosto z Korei Północnej. Teraz pytanie. Kto w ogóle takie rzeczy pije w K R L D? Bo szczerze powiedziawszy, to ja widziałem w Korei Północnej tylko raz osobę, która biegała dla sportu, dla zabawy. Tak uprawiała jogging po prostu. I to było we wrześniu. Pierwszy raz zobaczyłem e, Koreańczyka, a może to była Koreanka, widziałem coś daleka, która, który uprawiał jogging wzdłuż rzeki Taedonggang. I to był dla mnie szok, bo jeszcze nigdy nie widziałem w ogóle kogokolwiek w K R L D, żeby biegał dla sportu. Raczej zazwyczaj to widzi się biegających żołnierzy, ale jak oni biegają, to wiadomo, że to jest trening wojskowy, a nie biegają sobie dla sportu. Więc było to dla mnie miłe zaskoczenie. I szczerze powiedziawszy, nie wydaje mi się, żeby żołnierze koreańscy dostawali takie napoje przed treningami w koszarach. Więc dla kogo jest ten napój? To mnie zastanawia. Ale może coś się zmienia w K R L D i rzeczywiście może trochę osób zaczęło uprawiać bieganie jako sport, jako rozrywkę, jako hobby. Bo na tych targach handlowych, które widzę, na których byłem w Pjongjangu, to sprzedawali mm, ciuchy także do biegania. Mieli koszulki sportowe, czapeczki, jakieś tam spodenki. Więc produkują w K R L D jakiś sprzęt sportowy. Próbuję tutaj nie wpaść w biegających ludzi. Trzeba uważać.
Więc coś tam, coś tam produkują, prawda? E, dla sportowców. Niekoniecznie wszyscy należą do, nie wiem, reprezentacji narodowej w bieganiu czy w innych sportach lekkoatletycznych. Możliwe, że pojawiają się osoby, które zaczynają traktować sport jako hobby, jako rozrywkę. Coś, co wydaje mi się w K R L D jeszcze jakiś czas temu było nieobecne. Witam z powrotem na tartanie. Zabieramy się za trening. Chciałbym dzisiaj zrobić jakieś dziesięć kilometrów. Najpierw będzie cztery kilometry rozgrzewki, a potem w grupie będziemy biegali, więc sześć kilometrów zrobimy. W trakcie tego godzinnego treningu wypiję ten północno-koreański napój izotoniczny od firmy pierwszomajowej. Stadion pierwszego maja, czy jakoś tak. Zobaczymy, jak smakuje. Może go otwórzmy też. Pokażę wam otwarcie. Jest taki ustnik i tutaj trzeba oderwać kawałek plastiku, żeby to otworzyć. Ostatnio popularne są takie otwarcia także u nas. I do góry. Uh. Dobra, próbujemy. Izotonik z K R L D. Pachnie jak każdy izotonik, który chyba piłem do tej pory. Słodki. Nie ma jakiegoś konkretnego smaku, to jest chyba taka, taki grapefruit. Tak jak u nas są e, takie Powerade'y, czy mm, te inne izotoniki. No w Japonii na przykład jest ten Pocari Sweat. Też właśnie napój jest koloru białego i to smakuje w dość podobny sposób. To ma smak właśnie grapefruita. Jest bardzo słodki, w miarę znośny. Ma smak, można to wypić normalnie. Teraz czas na trening. Dzisiaj biegamy na tysiąc sześćset metrów, potem chyba dwa razy tysiąc, więc jak zwykle interwały. Nie wiem, czy już wam mówiłem, ale jednym z moich marzeń jest przebiegnięcie maratonu w Pjongjangu. Jest organizowany w kwietniu, po urodzinach Kim Il-sunga. Świetna impreza, około tysiąc pięćset biegaczy z całego świata. E, bardzo fajna atmosfera. E, jest dużo możliwości kontaktu z lokalsami po drodze. E, większość osób, które były na tym maratonie, bardzo go sobie chwalą. Także chciałbym się wybrać, na razie jeszcze nie miałem okazji. Jeśli by się znaleźli chętni wśród moich widzów, to moglibyśmy razem pojechać na ten maraton. A jak nie w kwietniu, bo to jest trochę hotel Koryo Nagakdo przepełniony, to możemy pojechać także w październiku za rok na jesienny maraton w Pjongjangu, bo także jest organizowany. Interwał tysiąc sześćset metrów zakończony. Muszę przyznać, że dawno już nie biegałem tak szybko. W przerwie po Ironmanie w Ko-, w Korei Południowej.
Ach. Nawet okej. Nawet mi smakuje ten napój. Jest może odrobinę za słodki. Zostawia, pozostawia taki słodki posmak w ustach, a jednak izotonik wolelibyście mieć nie zbyt przesłodzony, bo inaczej człowiekowi się robi trochę niedobrze, jak tego musi dużo wypić. Całkowicie da się to wypić. Nie jest to żadna trucizna. Zamiast uranu jest magnez dodany. Zapytajmy się też moich kolegów, jak im smakuje napój prosto z K R L D. Ciekawe, co powiedzą. Pardon?
Half their annual production of the five-year plan.
I have no idea. <laughs> Tell me, how did you like it?
Um, too much salt and sugar.
Too much salt and sugar?
Yeah, a little less. I'm cutting down on salt.
Yeah, I, I had this.
I cut down on salt and sugar. So, uh, but it's probably good. It's probably great if you're, you know, in the summer when you're losing a lot of salt and sugar. That's good, but not not tonight. <laughs>
There you go. Some real drinks for real North Korean soldier. How do you like it? Do you feel like a starting a revolution?
I feel patriotic and I feel like goose stepping. Yeah. Drop the bomb. It's it's, it's quite sweet. It's syrupy. Uh, yeah. I think it needs more salt, less sugar. Because I think that's what Neil said too. Yeah, but it's it's impressive they have that much sweets there. I, I didn't think they had that, right? Is that?
There you go. Tell me, what do you think about the Juche drink?
Okay, so uh, if anything happens to me, uh, I'm my um my my kid gets my house and my wife gets uh, the apartment.
Yeah, I'll tell your wife you love her.
Uh, just kidding. Umai,
Is it okay?
my 안녕하세요. 감사합니다.
Generalnie jest do wypicia, więc jakby to było podawane na maratonie w Pjongjangu, to myślę, że można na tym jechać przez cały wyścig. Daję temu napojowi e, piętnaście na dwadzieścia dżuczek gwiazdek. Polecam, jak będziecie w Pjongjangu potrzebowali napojów sportowych, aczkolwiek wątpię, ponieważ raczej nie pójdziecie pobiegać wokół hotelu Koryo ani Yanggakdo, więc nie będzie wam żaden napój sportowy potrzebny. Ale mimo wszystko e, możecie zakupić taki oto napój e, w różnych miejscach, prawdopodobnie już, już w K R L D. Na razie mi się jeszcze nie chce żygać. Jeśli by mi się chciało żygać, to później dogram epilog, w którym wam opowiem o moich doświadczeniach po wypiciu całej butelki tego napoju. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że podoba wam się ta recenzja północno-koreańskich napojów izotonicznych dla sportowców. Ja się żegnam. Zostawcie komentarz, zostawcie suba i sprawdźcie także mojego Instagrama, gdzie wrzucam dużo fajnych fotek z K R L D oraz z Japonii. Do następnego odcinka. Do zobaczenia w Pjongjangu.